Cześć!
Cześć.
Dobrze Cię widzieć, Kamilu, ponownie. Widzę, że żona urodziła, ale u Ciebie brzuszek został.
No, po kilku tygodniach już jestem z wami, także jak coś, to możecie mnie tam atakować, będziemy działać. Coś ty mnie tutaj wyciągnął, co ja mam tutaj robić?
Dlaczego wyciągnąłem Cię? Dlatego, że zobacz, chciałbym Ci pokazać gospodarstwo, w którym, wyobraź sobie, znaleziono ćwierć miliona.
Czego?
Ha, dobre pytanie. Szarka. Słuchajcie, ćwierć miliona szarka odłowiono, 25 kg.
No to może jakieś ujęcia.
A zobaczcie na dowód, proszę bardzo, amatorskie nagranie.
To się zdjęcia robią, panie Jacku. Czerwony nawóz. Aha, dobrze.
Co się tak w tą głowę drapiesz?
Wiesz co, bo u misia pszczółka.
Coś się... <laughs> Wpadłeś?
Tam są ule.
Dobra, ulami, powiedz mi, mamy pszenicę, mamy lichy rzepak, co my tutaj robimy? No bo szarek no to jest burak cukrowy, tak?
Tak, a burak cukrowy jest zaraz, zobacz, za tym rzepakiem. To wąski pasek, a na tym polu w zeszłym roku był burak. I tu była niesamowita presja szarka, ale o tym dowiemy się za chwilę. I pani dyrektor w gospodarstwie wymyśliła, że pułapki feromonowe staną tu, a ten wąski pasek rzepaku ma chronić buraka przed tym, żeby szarek nie przeszedł. I powiem Ci, że to zadziałało.
Myślałem, że sufity podwieszane będziemy robili.
A to swoją drogą kreatywność osób, które to wykorzystały. Zaraz pokażemy, jak to działa.
I słyszałem, że okład z młodych piersi jest dobry.
Na pszczółkę?
No, znaczy na popszczółce.
I jadę do mam jeszcze fajną młodą żonę.
No.
No coś się zawiesił, nie podoba Ci się moja żona?
<laughs> Nie no. Dobra, do tej pory ja widziałem inne pułapki, takie bardziej profesjonalne można było powiedzieć. Chwilę spędziłeś tutaj na rozmowach, więc powiedz mi, dlaczego takie, co autor ma na myśli?
No, wiesz, no to są koszty przede wszystkim. Chodzi o koszty.
No.
To jest gospodarstwo państwowe, więc wiesz, jak jest z finansami w takich gospodarstwach. Ale zobacz, jak sprytnie zrobione. Profil z regipsu.
Mhm.
Na początku widziałem kawałek ryjenki małej, wyobraź sobie. To kawałek żółtej osłonki jakiejś. Co ciekawe, pani mówiła, że żółte, bo wiesz, dlaczego żółte wzięli? Bo w zeszłym roku, jak była tutaj duża presja tego szarka na burakach, to zwrócili uwagę, że na panią, która była w żółtej koszulce, by najwięcej szarków jak latało, siadło.
Mhm.
Więc wykorzystali żółte.
Ciekawe, czy jakby pan miał żółtą koszulkę, czy też by tak siadały.
No może to samce były, ale nieważne. Zobacz. Pułapka feromonowa, one już w tej chwili praktycznie nie działają, bo pani mówiła, że one są siódmy tydzień, a tak, a to działa do 6 tygodni.
To. No.
I to właśnie dzięki takim pojemniczkom i tym rynienkom łodowiono ćwierć miliona sztuk.
No dobra, ale ćwierć miliona sztuk, przecież to jest praca, przecież to naprawdę trzeba multum pracy w to włożyć.
Mogę jeszcze matkę pszczelą pokazać.
Tak. Z 18 roku.
Tego wezmę. Chodź tu, kici, kici do tatusia. O ty, aktor udaje, że nie żyje. One tak mają, wiesz? Symulują śmierć, a potem spierniczają. Żyje, żyje, aktor. Kamil, widziałeś szarka?
Mhm. A wiedziałeś o tym, że szarek jest pod ochroną?
Znaczy, wiesz co, on nie tyle jest pod ochroną, co właśnie jak odłowili te ćwierć miliona sztuk, to mieli problem, co z tym zrobić. Musieli odesłać gdzieś do instytutu, nie mogli sami zutylizować.
No to jest pod ochroną, czy nie jest?
No, teoretycznie, tak jak mówisz, jest coś na rzeczy, a z drugiej strony no, jest kilka substancji zarejestrowanych na zwalczanie jego, więc no nie wiem, jak to jest. Dowiemy się? Dowiemy się. Hmm? Zobacz, Kamil,
Bo chciałeś, bym ci na jego miejscu tyle razy oddał.
myślisz, że wyjdzie chomik do mnie?
Mhm.
Gorzej jak teraz tak bum! <laughs> Kuku, kuku, chodź, córeczce do klatki cię wsadzę.
Prędzej tobie wyjdzie krecik.
Kubańk. Jest z nami już pani dyrektor, pani Elżbieta Zając, dyrektor Stacji Hodowli Roślin w Śmiłowie.
Witam Państwa.
Odstępy nie są przypadkowe, dlatego że dostosowujemy się do obecnych wymogów. 2 metry jest? Jest, tak? Dobra, to, że szarek jest, no to wszyscy wiemy, tak? To, że jest jego coraz większa presja, też wszyscy wiemy, wszyscy to widzą. Bardziej by mnie interesowało to, jak Państwo jako gospodarstwo radzicie sobie z tym problemem i czy sobie radzicie.
To znaczy chciałam Państwu powiedzieć, że szarka mamy od 6 lat na naszych polach.
O!
6 lat temu złowiłam, czy znalazłam jeden egzemplarz, co nawet nie bardzo wiedziałam, co to jest, bo dawno z tym nie miałam kontaktu. Pani inspektor z Krasnego Stawu mi uzmysłowiła. No ale zbagatelizowałam to i po 3 latach zaobserwowałam pierwszy nalot szarków, gdzie zebraliśmy, stosując chemię, tą, która była wtedy był tylko Proteus zarejestrowany, zebraliśmy szarka około 1 litra w słoik litrowy po oprysku, bo on sobie leżał, aczkolwiek był żywy, tylko sobie leżał między burakami.
Czyli aktor, symulant, tak jak mówiłem.
Symulant, bo on taki jest i chemia na niego nie działa. Także ja już w tym roku nie stosuję chemii w ogóle, ponieważ w ubiegłym roku zastosowałam trzy zabiegi dozwolonymi środkami, które nie dały w ogóle, nie zdały rezultatu. Wydałam na to 15 tysięcy na pole 20-hektarowe.
I nie przyniosło efektu.
Na szarek był, nie przyniósł. W ubiegłym roku zastosowałam po raz pierwszy pułapki feromonowe. Było ich 50, za mało na taką ilość buraków i szarek zjadł mi około 60 arów buraków.
Czyli
Musiałam przesiewać.
Było przesiewane, tak?
całkowicie do przesiewu.
Było przesiewane. Wyciął je w pień, zostały tylko same hipokotyle, bo to była faza liścieni, gdzie on wtedy potrzebuje, w takiej fazie buraka potrafi zniszczyć.
No tak, bo zje całego tak naprawdę.
No jak zje, nie ma liści sercowych, no to nie będzie, roślina się już nie obroni.
Do 20 rocznych, tak? Mhm, nie będzie.
W tym roku odgrodziłam pole ubiegłoroczne taką szyną z pułapkami, z feromonami i odłowiliśmy ćwierć miliona <laughs> szarków.
To twoje ćwierć miliona, tak?
To mówiłem ci, że tu ćwierć miliona znaleźli.
Już myślałem, że jakieś denary czy coś.
Szarek, największe nasilenie było 24 kwietnia, miesiąc po zasiewach. Pogoda była sprzyjająca, bo było sucho, było gorąco, było bezwietrznie i on maszerował z tamtego pola na moje pole buraczane.
A że on wie, gdzie te buraki są.
Ja nie wiem, jak on to wyczuwa. Nie wiem, jak on to wyczuwa, tego <laughs> jeszcze nie zgłębiłam. No i udało nam się w przeciągu 2 dni, jednego dnia 7 kg i w przeciągu 2 dni następnych 10 kg, a wcześniej to było tak po 40 deko, po 60 deko, że jeden szarek waży 0,1 grama. No to zważyłam, bo nie liczyłam, no nie będę was kłamać, że liczyłam, tylko po prostu z wagi. Także szarki zostały przekazane do Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, ponieważ tam zajmuje się nim profesor Kulkowski razem z profesorem Piszczkiem. Zresztą oni mi tu trochę doradzają. No i co?
Ja mam pytanie, ile osób było zaangażowane?
I w ten sposób sobie poradzę.
Czy to się da przenieść do Bo ile osób odławiało te szarki?
Właśnie przełożenie na gospodarstwo było przede wszystkim wielkość pola, no bo to jest pole, tak? Wielkość pola, bo w jednym kawałku, w kilku kawałkach macie Państwo?
I w jednym kawałku mamy, w jednym kawałku.
W jednym kawałku. W naszych realiach jest to no, ciężkie do zrealizowania, żeby myślę 25 tak, hektarów w jednym kawałku to jest jedno.
No tak, u nas tutaj na wschodzie Polski te działki są raczej rozdrobnione.
I jak to przenieść, no bo to jest praca ludzka, no jakby nie było, tak?
No trzeba po prostu wybierać, nie tak jak literatura mówi, że raz na tydzień, no bo jak się okazało tego 24 kwietnia, to cztery osoby pracowały przy tym, cztery moje techniczki, które wybierały i rano do południa, do godziny 11 zebrały 7 kilo, 4 kilo, a do godziny 15, czyli o godzinie 14 weszły, zebrały jeszcze 3 kg.
Czy
Czyli to było 7 kg w jeden dzień.
jest ogrom, patrząc przez masę jeszcze każdego osobnika.
Właśnie ja ten ogrom myślę, bo pani mówi, że w zeszłym roku to chemia nie zadziałała, czyli one się rozmnożyły.
Nie zadziałało.
Czy w tym roku jest szansa, że jak one są odłowione, myślę, że w większości, to w przyszłym roku ta presja będzie mniejsza?
A wyobraża sobie pan, że z tych ćwierć miliona połowa to są samice.
No na przykład, właśnie.
No i każda samica składa od 90 do 160 jaj.
W jednym okresie. Niech ona złoży połowę, czyli niech złoży te 100 jaj. To mamy ponad milion.
Mhm.
Niech się z tego wylęgnie połowa. To mamy 1 600 000.
Pół miliona.
Gdyby to weszło na moje pole, raz, że zjadłoby, dwa, weszłoby jeszcze w ziemię, w glebę
Ciekawe, ile się odłowiło.
Mhm.
i w następnym roku przeszłoby na następną plantację. Ale że ja mam pola położone blisko siebie, pola buraczane, bo ja zachowuję czteropolówkę. One mają bardzo krótką drogę przejścia, a że one są i chodzące, i latające, i w przeciągu jednego dnia mogą pokonać 10 kilometrów, lecąc, przylecą skąd indziej.
Mhm. Przejścia. No, to przylecą skąd indziej do pani.
Tu pojawia się problem. Pani może dbać, tutaj może być wszystko super, może być wyłapywane, ale...
Ale jeśli zdradzimy tajemnicę, to one, wiesz, no jest sposób, no. Kiedyś szkoły zbierały stonkę, może czas, <laughs> żeby szkoły zbierały szarka.
A jakie jest w ogóle Pani zdanie na temat chemii? No bo jeżeli my mówimy o tym, że chemia jest nieskuteczna, to może tutaj powinniśmy iść w tę stronę, tak? To jest XXI wiek, praca ludzka, praca no, ręczna, no to to jest jedno, ale chyba powinniśmy sobie jakoś próbować poradzić w ten sposób chemiczny. Jak Pani uważa?
Ja myślę o walce bardziej biologicznej, sprowadzaniu może odpowiednich ilości ptaków, ponieważ są naturalnymi szkodnikami.
O, to jest fajne. No?
Ewentualnie wiem, że naturalnymi szkodnikami, czy właściwie antagonistami są niektóre szczepy grzybów i bakterii.
O, widzisz.
Mhm.
I może tutaj naukowcy, no bo <laughs> już nie ja, tylko zakłady naukowe, może nad tym powinny pracować. Ewentualnie dostosowanie zapraw do tego, żeby po prostu działały i na szarka, tak jak działają na drobnicę i na pchełkę burakową, żeby działały też na szarka, bo jeszcze ta otoczka i te zaprawy w tej otoczce działają przez 8 tygodni, z tego co wiem.
Mhm. A co dalej?
Czyli no to dalej to już burak sobie poradzi.
A, on już będzie duży, faktycznie, już później go szarek nie zniszczy.
To już burak sobie poradzi.
Mhm.
To ja mam taki pomysł, no bo tak, odnośnie symulanta, to ja będę symulował, że mnie boli noga, a ty może jutro byś pojechał i porozmawiał właśnie z jednym z profesorów na temat tego, czy w sposób biologiczny, chemiczny można zwalczać.
Aktor symulant, słyszeliście go?
Noga mnie boli, zaczynała seplenić.
Aktor symulant. Dobrze pojadę, ale weź tą nogą nie symuluj, bo jeszcze chciałbym cię później na chwilę na pole zabrać, bo pani, co ciekawe, zrobiła pułapki w tym roku z dwóch stron tego pasu rzepaku, który odgradza i wcześniej rozmawiałem, wiem, że na drugą stronę niewiele przeszło, chcę ci pokazać, że jednak ten pas rzepaku chyba zadziałał, tak?
Częściowo zadziałał. Nie byłabym przekonana do końca, ponieważ jak zobaczycie panowie, tam na końcu pola nie ma tych pułapek i tam część szarka przeszła.
No właśnie.
Nie zwabiła się do tych pułapek i przeszła przez ten rzepak.
Czyli nie tyle rzepak, co pułapki wyłapały tego.
Pułapki przede wszystkim. Rzepak być może trochę ograniczył. Nie twierdzę, że to jest zły pomysł. Pierwszy raz to wypróbowałam.
Pułapki i rzepak, nie <laughs> wiem do końca. Nie wiem, nikt nie wie.
Wracamy na pole, zobaczymy to jeszcze.
Tak sobie to gospodarstwo radzi, także chodźmy, zobaczmy jeszcze, jak to wygląda w praktyce. Tak?
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję
A
Dziękujemy serdecznie.
bardzo.
my na pole. I zobacz, jesteśmy na polu od strony buraków. I tu jest ta sama szyna, te same pułapki i tu pani Elżbieta mówiła, że tylko pojedyncze sztuki odłowili. Czyli te pułapki, które są z tamtej strony tego pasu rzepaku na polu, gdzie w zeszłym roku był burak, zdały w 100% egzamin.
Tylko gorzej, tutaj są pola, które należą do jednego gospodarstwa. Gorzej będzie w mniejszych gospodarstwach, kiedy no, mamy pole swoje sąsiada, swoje sąsiada i tak dalej, i tak dalej. W którym miejscu to zamontować? Na swoim pola, na skraju, tak?
Na skraju swojego pola.
No dobra, no ale jak to zaadoptować do gospodarstw, które no, mają bardzo dużo kawałków, nie 25 hektarów w jednym kawałku, tak jak tutaj.
Wydaje mi się, że jedynym rozwiązaniem jest po prostu zakładać te pułapki chociażby w tych miejscach, gdzie by buraki z zeszłego roku graniczą przez miedzę.
A moim zdaniem oprócz tego działania, które jest skuteczne, jest logiczne, powinniśmy działać tutaj właśnie, walczyć o tą metodę i biologiczną, i chemiczną. Zajmiesz się tym, porozmawiasz z profesorem?
Zajmę się i tu kolejna ciekawostka. Pani Elżbieta zaobserwowała, wbrew opinii, która panuje ogólnie, o teraz ciebie ugryzie pszczółka,
Mhm. Czapeczka.
że szarki żerują do godziny 18. Do tej pory ja przynajmniej spotkałem się z tym, z teorią, że szarki żerują nocą, że rolnik przychodził rano i widział uszkodzenia.
Czyli co z tego wynika? Opryski powinno się robić do godziny 18, tak?
Czyli pilnujemy w nocy żon i kochanek, a nie ganiamy za szarkiem po polu. Szarek żeruje według pani Elżbiety, według wieloletniej opinii do godziny 18.
To ja idę pilnować żony, a ty rób co chcesz.
A ja jadę do profesora. Jestem u pana Arkadiusza Ardyszaka z SGGW. No i mam pytanie odnośnie szarka, bo widzieliśmy na polach zniszczenia, jakie on powoduje, duże ilości odłowionego tego szarka w gospodarstwie w Śmiłowie. A moje pytanie brzmi, jak szkodliwy jest ten szarek dla plantacji? Czy naprawdę należy się go tak obawiać?
Szarek komośnik zaskoczył wszystkich plantatorów buraka cukrowego parę lat temu. W miejscowości Sachryń, w którym prowadzę doświadczenia w swoim gospodarstwie, pierwszy problem z szarkiem to rok 2016, później stopniowy wzrost liczebności szkodnika. 2017, 2018 szczyt, doszło do tego, że musieliśmy część plantacji pierwszy raz w historii przesiać. Natomiast znacznie większe straty poczynił na innych plantacjach, gdzie trzeba było te plantacje likwidować, zresztą nie tylko w Polsce, ale także w innych krajach, zwłaszcza położonych na południe od nas, czyli na przykład w Austrii. Jak jest szkodliwy? Pytanie, jak dużo mamy tego szkodnika. Jeżeli wystąpi w dużym nasileniu, to w zasadzie plantacja potrafi być zniszczona w bardzo krótkim czasie. Z tym, że największy problem, jaki w tej chwili mamy, to jak skutecznie go zwalczać. Niestety w tej chwili nie mamy żadnych w pełni skutecznych metod. To, co zdesperowani rolnicy wykonują, czyli wykonują opryski bardzo często, Oczywiście w zaleceniach są odpowiednie przerwy, czyli że na przykład środki można stosować co 10 dni. W przypadku tego szkodnika to nie jest skuteczne. My musieliśmy wykonywać opryski nawet co 2 dni. No i pojawia się kwestia ekonomiki. Jeżeli mamy wykonać 5, 6, 7 oprysków insektycydowych, pomijając kwestię ochrony środowiska, to są gigantyczne koszty. W tym roku na naszej plantacji nie obserwujemy ani jednego osobnika. I sami nie wiemy dlaczego.
O, a dlaczego?
Być może z tego względu, że plantacja jest oddalona od ubiegłorocznych plantacji, ale obserwowaliśmy występowanie szarka w poprzednich latach w miejscach, w których w ogóle nie było buraków, czy buraka cukrowego, czy pastewnego, czy ćwikłowego. Na przykład obserwowaliśmy go na elewacji domów, mam takie zdjęcia. Czyli nie jest to warunek niezbędny, że w pobliżu musi być plantacja. Wiemy, że się przemieszcza się bardzo sprawnie, czyli potrafi latać. Wiemy, że w przypadku szkodników występuje tak zwana gradacja, to znaczy co kilka lat pojawiają się takie masowe, masowe wystąpienia szkodników. Początkowo populacja rośnie, później zaczyna maleć, nie do końca rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Tutaj problem szarka będzie z nami jeszcze jako przed plantatorami czy naukowcami jeszcze przez wiele, wiele lat. Do momentu albo ten problem sam zaniknie, tak było w przeszłości, że początkowo plantatorzy nawet nie wiedzieli, co to jest za szkodnik.
No bo on był wcześniej w Polsce, to nie jest...
On występował w niewielkim nasileniu, nie powodował żadnych strat, czy większych strat. I nagle, tak mówiłem u mnie na tym moim polu w 2016, to był pierwszy rok, ale to jeszcze nie było problematyczne, szczyt 2018. Jakie mamy szanse walki? No oczywiście możemy próbować lokalizować plantacje w oddaleniu od poprzednich plantacji, ale w sytuacji, kiedy ten szkodnik potrafi się przemieszczać na duże odległości, no to w zasadzie ten sposób jest mało skuteczny. Stosowanie insektycydów bardzo częste, kosztowne i to, co zniechęca plantatorów, mówią, że jeżeli nie będzie skutecznych metod walki z szarkiem, to oni po prostu nie będą tych buraków cukrowych.
A czy uprawa uproszczona na przykład, bo one zimują w glebie, czy tu jakaś pełna uprawa orka, coś, czy to może niwelować jakoś?
My od kilku lat w gospodarstwie moim kolegi, który prowadzi moje gospodarstwo, zrezygnowaliśmy z uprawy orkowej ze względu na koszty i także walkę o wodę na rzecz uprawy bezorkowej i nie obserwowaliśmy nasilonego wystąpienia szkodnika na skutek rezygnacji z orki na rzecz uprawy bezorkowej.
Zaniechania tej orki.
Moim zdaniem to nie ma znaczenia. Czego rolnicy by oczekiwali? Rolnicy by oczekiwali, żeby stworzono insektycyd, który zastosujemy raz, no najlepiej zaprawę, ale wiemy, że polityka Unii Europejskiej jest dokładnie odwrotna, czyli idziemy zupełnie w inną stronę.
Zaprawę najlepiej. Odchodzimy od zapraw.
Poza tym problemem jest wielkość szkodnika. Szkodnik jest bardzo duży i nawet jeżeli udałoby się stworzyć zaprawę, która byłaby jakoś skuteczna w stosunku do tego szkodnika, to żeby doprowadzić do upadku tego szkodnika, on i tak musiałby nam zjeść ileś siewek.
Kilka roślin.
A obserwujemy, że w ciągu nocy te szkodniki potrafią zniszczyć naprawdę znaczną część plantacji i tutaj rolnicy naprawdę bezsenne noce co noc i z samego rana też obserwacja, jak również też obserwacje czynione po zabiegach insektycydowych. Dlatego, że wielu rolników zauważyło, że jeżeli szarek wystąpił na polu, to samego rana i został wykonany oprysk, samego rana na polu pojawiają się duże ilości ptaków, które tego szarka zbierają. Jeżeli rolnik lubi spać i pójdzie za późno na pole, to może dojść do wniosku, że tego szkodnika nie ma na polu. A ten szkodnik był, tylko został już przez te ptaki bardzo dokładnie posprzątany.
Posprzątane.
W związku z tym tutaj na razie większych takich możliwości obrony nie mam. No oczywiście można stosować pułapki feromonowe i wyłapywać tego szkodnika tyle, ile się da, żeby zmniejszyć populację, ale wiemy, że on też ma dużą zdolność rozrodczą i dążeniem każdego gatunku jest przetrwanie, czyli wydanie jak największej ilości potomstwa. Także cała nadzieja być może w naturze, że tak jak się pojawił w większych ilościach, to zaniknie i na jakiś czas będziemy mieli z nim spokój aż do następnego momentu. A być może też ja duże nadzieje wiążę z pracami naukowców, że być może uda się znaleźć na przykład jakieś grzyby pasożytnicze, które by mogły być tutaj wykorzystane do walki z tym szkodnikiem. Ale to na razie jeszcze odległa przyszłość.
Jeszcze chciałbym tylko o jedną rzecz dopytać, bo wśród rolników no, taka opinia funkcjonuje, że ten nagły wzrost liczebności szarka jest związany z tym, że nie ma zim mroźnych, mocnych. Czy to faktycznie może mieć powiązanie, że to w tej chwili mamy ten wzrost liczebności? Czy jedna taka porządna zima jest w stanie ograniczyć liczebność, czy raczej nie ma co liczyć? No.
Moim zdaniem jest to mit, który pokutuje wśród wielu osób, że jak jest ostra, mroźna zima, to wymrozi, będzie spokój z chorobami i szkodnikami.
Tak, nie będzie komarów i tak dalej.
Gdyby tak było, to wiele gatunków już dawno by nie było na tym świecie. One potrafią się przystosować, przezimować i to jest normalne dążenie do przetrwania gatunku. Moim zdaniem to nie ma większego znaczenia. Oczywiście duży wpływ ma ocieplenie klimatu. Szarek zaczął się pojawiać tak nieszczęśliwie, że w weekend majowy, czyli przełom kwietnia i początek maja. W związku z tym jest zalecenie, żeby ograniczyć straty ze strony szarka, żeby przyspieszać siewy buraka. Natomiast pojawia się następne zagrożenie. Wcześniejsze siewy to większe ryzyko uszkodzenia przez przymrozki. Siewki, które w pierwszą dobę po wschodach są najbardziej wrażliwe, bardzo łatwo są uszkadzane. W związku z tym, jeżeli startujemy z wcześniejszymi siewami, no to jakoś próbujemy się zabezpieczyć przed tym szarkiem, że rośliny będą większe, że on nie da rady po prostu zjeść całej tej rośliny. Natomiast z drugiej strony wystawiamy się na Na przymrozki.
Na działanie mrozu.
Tutaj w rolnictwie nie ma prostych recept i każdy rok jest inny i te decyzje, które podejmujemy, to my dopiero po jakimś czasie widzimy, czy one były prawidłowe, czy nieprawidłowe. Moim zdaniem to, co jest najgorsze, co wielu rolników niestety popełnia taki błąd, że nie podejmuje decyzji. Trzeba podjąć decyzję. Taką albo taką. Później się okaże, czy ona była dobra, czy była zła. Natomiast jeżeli my się wahamy, zastanawiamy się, wykonać oprysk czy nie.
Czyli najgorzej to nic nie zrobić.
Natomiast właśnie w przypadku szarka niezmiernie ważne jest to, żeby nie przegapić chociaż jednego dnia. Znam plantację 2 czy 3 lata temu, a zwłaszcza w tym 2018 roku, gdzie rolnik, nie będąc tylko 2 dni na plantacji, pojechał wykonać oprysk herbicydowy i w zasadzie nie uruchomił opryskiwacza, bo już nie było tej plantacji. Kilkuhektarowa plantacja. Czyli tam musimy bardzo bacznie codziennie tą plantację obserwować. Zwłaszcza obserwujemy ją z takich miejsc jak jakieś drogi polne, jakieś miedze. Tutaj musimy być bardzo, bardzo uważni, ale z drugiej strony też nie możemy patrzeć tylko na brzegi plantacji, bo nagle się okazuje, że na brzegach szkodnika nie ma z jakiegoś powodu, albo go przegapiliśmy, a straty zaczynają się troszeczkę dalej. My często obserwujemy w praktyce zjawisko liderów. I bardzo dobrze, są takie osoby w rejonie, które starają się wszystko robić jak najlepiej i reszta otoczenia ich obserwuje. Tylko że część rolników zapomina o tym, że sytuacja na polu sąsiada to nie jest ta sama sytuacja, co na moim polu, a sytuacja na moim polu A to nie jest to samo, co na polu B czy na polu C. Czy każde pole traktujemy inaczej. Natomiast często bywa tak, sąsiad pojechał pryskać, no to drugi też bierze opryskiwacz, też nie patrzy, jaka jest sytuacja i też jedzie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że temat wyczerpaliśmy w pełni. Piszcie do nas o swoich doświadczeniach, jakie macie z szarkiem i tak jak słyszeliście, co zalecał pan doktor, należy podejmować decyzję. Najgorsze co zrobić, to czekać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.